Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii GTA SA DYOM Misje Projektantów. W dniu dzisiejszym będzie jeden z dwóch występów od pana ChurudiśTV. Będą to jego stare misje z 2019 roku. Jak sam mnie poinformował, są to jego pierwsze pełnoprawne misje stworzone w tej modyfikacji. Rozpoczniemy sobie w dniu dzisiejszym od misji pod tytułem Skadryl w opałach. Trzeba przyznać, że tytuł może zaciekawić i przekonajmy się, na czym ta misja będzie polegała. Skadryl, gdzie ty się tu podziewasz? Mission Design by Mukal. Podejdź. Chyba muszę wejść tam do środka, a zatem przez to wejście. Możesz, kurwa! Mietek nie żyje. Zadzwonię po CJ'a. Siemano, ja pierdzielę. Musisz pod dom, psycholi. Idę po ciebie. Aż trzech się zrobiło z wrażenia normalnie. Zabij psychola. O, też mam piłę łańcuchową. I mam jakiegoś towarzysza. Sporo się tego towarzystwa zrobiło. Dobra, no to najpierw sobowtóra przeciwnika. Ciachnijmy i niech to towarzystwo zajmie tego gościa. I chyba można już go wykończyć. Trzeba przyznać, że ma całkiem sporo życia, ale raczej to mu nie pomoże. I chyba przez przypadek skasowałem też swojego, drugiego zresztą też. I trzeci będzie pan psychol. O Boże, nie wiem, co tu się dzieje, ale muszę z CJ-em zabić tego, kto porwał Skadryla, mojego przyjaciela. Przyjaciela! Ach, jesteś. Musimy jechać do bazy 69, bo tam trzymają Skadryla. Dojedź do 69. Czy nasz towarzysz tutaj wsiądzie z nami? Ma całkiem potężną giwerkę i może się przydać. Ale chyba z tego co widzę nie będzie skłonny do tego zadania, więc na razie musimy go zostawić. Ale kto wie, czy w ogóle on się tam na końcu nie pojawi, tego oczywiście wykluczyć też nie możemy. I strefa 69 z tego co kojarzę jest blisko, tylko musimy się tutaj jakoś fajnie przedostać. Niestety przez te góry jakoś nie przejedziemy. Ale z tego co kojarzę, tutaj jest jak najbardziej jakiś fajny przejazd. I możemy uznać, że jesteśmy już praktycznie na miejscu. Dobra, tylko bez tych wywrotek tutaj dziwnych. Okej.
I teraz jest jak najbardziej w porządku. No to może na ręcznym zaparkujmy przy okazji. Dotrzyj do helikoptera. Widzę, że się pojawiło towarzystwo. Mam mało życia, więc chyba rozsądniej będzie ich tutaj rozjechać. Tam widzę, że czeka reszta towarzystwa. I trzeba zebrać jak najszybciej te pick-upy. I od razu wysadź mnie przy tym, który jest kamizelką. I okej, z tego co widzę, mamy tutaj już coś ciekawego. A zatem lecimy również przez tych domyślnych. I tam jeszcze na górze, z tego co widzę, był. O, próbował zaskoczyć, już jest po nim. No to może ja przez chwilkę tutaj będę utrzymywał pozycję. Przyjmijmy tutaj każdego z tych przeciwników. Dobra. Tam jest jeszcze jeden wojskowy i znacznie więcej ich jeszcze czeka. Może ja wbiję sobie na jedną z tych wieżyczek i w ogóle się rozejrzę, zanim pójdę dalej. Tak będzie najrozsądniej. I chyba muszę troszeczkę uważać na ten helikopter. Szkoda, że nie mam czegoś fajnego. Czy mógłbym go pokonać? Chociaż w sumie ta M4 też jest dobra do tego zadania. Więc jeżeli trzeba będzie, to będę próbował, ale na razie sobie odpuszczę. Dobra, no to może powystrzelajmy troszeczkę tego towarzystwa. Nie wszystkich, wolałbym tutaj oczywiście zostawić jeszcze na później kilku tych przeciwników. Ale uważam, że warto się zabezpieczyć. No i może w ostateczności wykończymy tego gościa, skoro już się rzuca za bardzo pod celownik. A zatem myślę, że cały magazynek powinien wystarczyć. I przy okazji rozwalisz kogoś na kawałki? Jeszcze? Ktoś tam do mnie biegł. Ale chyba jednak za późno tam weszli. Dobra, myślę, że pora już przyspieszyć. Tak rozważam też, czy może tego Infernusa nie wziąć i spróbować tutaj wjechać tym pojazdem, się szybciej przemieszczać, ale odpuszczę sobie już tą koncepcję i udajmy się w stronę tych przeciwników. Jeszcze więcej tych domyślnych wyskakuje, na nich też trzeba będzie tutaj uważać. Chociaż trzeba przyznać, że idzie mi całkiem dobrze, ale przydałoby się tutaj schować jak najszybciej przed tym helikopterem, który mógłby mnie osłabiać z czasem. Dobra, ok. I wchodzimy teraz do środka. Nasza postać troszeczkę się zmęczyła. Niech ja się tutaj jeszcze rozejrzę. Po tej stronie nikogo nie widzę, ale tutaj jest znacznie więcej tych przeciwników. Dobra. I chyba musimy ruszać dalej. Chociaż punkt kontrolny jest bardziej na górze, to jednak ja tutaj chyba iść nie powinienem. To tam trzeba się skierować jakoś. Tak jest. Dobrze, że się ogarnąłem w porę. A, ja będę musiał się dostać jakoś tam. Czyli chyba pozostaje mi wrócić do pojazdu. I tam jest przejście, za pomocą którego się już dostanę do tamtej strefy. Może mógłbym w sumie... Chociaż jeszcze jedna jest koncepcja w mojej głowie. Z tej wieżyczki, czy udałoby mi się tam dostać? Trochę to trzeba przyznać, że jest ryzykowne, ale może się uda to zrobić na jakimś większym szczęściu. Zobaczmy, tylko nasza postać to musi to zrobić z jakiegoś rozbiegu. Może na ten helikopter skoczyć. No, nie mogę jakoś tutaj się w ogóle rozpędzić, ale na pewno już nie doskoczę na ten punkt. Dobra, spróbujmy. No nie może się moja postać w ogóle rozpędzić coś.
Nie wiem, coś mi nie działa w ogóle. No i dopiero teraz przyspieszę, ale czego tam na szczycie tego nie robisz? Nie wiem, dziwnym trafem nie mogę w ogóle się rozpędzić w tym miejscu, ale na tych schodach już o dziwo mogę. Dobra, myślę, że już trochę z czasu tutaj straciłem, to najrozsądniej po prostu będzie się spotkać już z powrotem przy naszym pojeździe. O ile w ogóle tam dobiegnę, ponieważ z tego co widzę zrobiło się coraz więcej tych przeciwników. Jeszcze do tego helikopterek mnie ściga. I tak sobie myślę jeszcze, że może na farcie się jeszcze uda to zrobić. Tylko muszę przejść przez tego gościa. Piękna kulka w łeb. I teraz prosto do tego pick-upa regenerującego i się udało. Na całe szczęście. Dobra, wycofujemy się i pora wjechać do tamtego miejsca od drugiej strony. Chyba opona jest jedna przebita, czy mi się tylko tak wydaje? Tak, bo już widzę, że coś dziwnie chodzi. 6 gwiazdek poszukiwania. Tak, właśnie tego towarzystwa też się spodziewałem. O ile przez tą ciężarówkę jakoś całkiem spoko, to przez ten czołg chyba niekoniecznie, ale mój samochód jest całkiem wytrzymały, trzeba przyznać. Więc może w ostateczności się uda to wszystko zrobić. Albo mam jeszcze inny pomysł. Nie będę tam próbował na siłę wjeżdżać w tamto miejsce, wyjść z tego pojazdu. No i chciałem właśnie wejść w to miejsce. Tak jest. I teraz uciekaj szybko do tego helikoptera. I w ostateczności chyba udało się w końcu zrobić ten punkt. Pytanie, co będzie dalej. Co wy tu robicie? Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się. Niech ja się ukryję może lepiej. Dojedź do willi. Chyba będzie trzeba ten helikopter użyć. No właśnie tego helikoptera użyć. Nie będę tutaj nic kombinował. Tylko jest teraz takie pytanie, właśnie, czy jakieś wrogie hydry nie będą chciały mnie tutaj wykończyć. Helikopterek trzeba przyznać, że też nie jest jakiś najszybszy. A może w ostateczności uda mi się jakoś dolecieć w jednym kawałku. Leci kolejna rakieta i zostaliśmy trafieni, ale jeszcze na całe szczęście tutaj jesteśmy cali. Tak się zastanawiam, czy nie wkręcić może tego samolocika w to miejsce. O ile on w ogóle będzie mógł się obniżyć tutaj na taką niską wysokość. Mamy jeszcze helikoptery policyjne. Nie, chyba mi się szczerze mówiąc nie uda tego zrobić, czego zamierzam. Więc będę musiał stąd ogólnie wylecieć. No i kierować się dalej na kierunek południowy.
Jeszcze jedna rakieta, ale tym razem miałem szczęście i mnie nie trafiła, chociaż trafiła się jeszcze trzecia. No i wygląda na to, że skończyliśmy w tym miejscu. Ale z tego co widzę jeszcze żyję, chociaż chyba nie na długo, ponieważ właśnie jesteśmy przegranymi. No to myślę, że możemy się spotkać za chwileczkę. Okej, tym razem przyjąłem inną strategię. Postanowiłem się wybrać do tego punktu kontrolnego za pomocą pojazdu lądowego. Nie ściga mnie również wojsko, tylko tym razem FBI. Nie zrobiłem zbyt dużego zamieszania w tej bazie wojskowej, dlatego jest mniejszy stopień poszukiwania. No i myślę, że w ostateczności chyba powinniśmy dojechać w jednym kawałku. Mam wrażenie, że nasz pojazd ma specjalne właściwości, które powodują jego wytrzymałość. Oczywiście FBI cały czas nas męczy. Nie mamy tutaj w pełni też sprawnego pojazdu pod kątem prowadzenia. Nasza opona jedna nadal jest przebita z tą różnicą, że tym razem jest to tylnia, a nie ta jedna z przodu pojazdu. Ogólnie też się zmniejszył coś stopień poszukiwania, no i tylko antyterrorka będzie wchodziła bardziej do gry. W każdym razie kontynuujmy tym razem przez to miasteczko. Mam nadzieję, że dosyć szybko się przez to prześlizgnę, chociaż troszeczkę liczny ten ruch uliczny, więc chyba będę musiał przejechać bardziej obok tej miejscowości. Chociaż w ostateczności chyba jednak do niej zawitamy. Tutaj jest fajna okazja, żeby to zrobić. I chyba będę musiał się dostać do jakiejś posiadłości na wzgórzach. A z tego co pamiętam, jeżeli pojedziemy tą ulicą, to powinniśmy chyba wjechać na większe wysokości. Chyba że to była jakaś inna droga. Możliwe, że teraz coś tutaj źle robię. Ale nie, w ostateczności chyba nie będzie to najgorsze rozwiązanie. No i chyba było to całkiem przyzwoicie. Dobra. Zatem kontynuujmy przez te ciasne teraz bardziej ścieżki. Mam nadzieję, że nie zlecę ogólnie z tych wysokości. Cały czas policja nas męczy. Dobra, myślę, że mogę na pełnej prędkości jechać przez ten most. Okej, i pięknie przez środek i przeciwnicy jeszcze wpadli. A nie, ten gościu się jakoś przebił na farcie. W każdym razie jesteśmy już praktycznie na miejscu. Chyba najrozsądniej będzie już opuścić ten pojazd. Tak, wysiadaj stąd to jak najszybciej i będę musiał naokoło pójść, żeby się tam dostać na górę. Może już odpuścimy sobie wejście do tego całego mieszkania i po prostu skupmy się na naszym głównym celu. Dobra, niestety helikopterek wróci, ale raczej on nas już nie powstrzyma. Chociaż ci mogą być pewnym zagrożeniem i lepiej będzie się ich pozbyć. Dobra, lecimy piłą łańcuchową przez nich wszystkich. Powinniśmy wytrzymać. No i zobaczmy, co będzie dalej. Na razie!
Dzięki za przejście misji. Kolejne misje będą na stronie po odcinku Skadryla. I chyba właśnie dostałem crasha. A zatem jeżeli chodzi o moje końcowe słowa na temat tej produkcji. Ja szczerze mówiąc odebrałem to wszystko tak, jakby to była misja stworzona w celach humorystycznych. To było stworzone chyba w celu takim, żeby się można było rozerwać. Ja postanowiłem, że nie będę szczerze mówiąc tego dzisiaj oceniał, ponieważ ja tak naprawdę nie wiem, co miałbym za to tak naprawdę postawić. Autor jednak był ciekaw mojej opinii na temat tej produkcji, więc postaram się oczywiście coś tutaj od siebie jeszcze powiedzieć. Jeżeli chodzi o rzeczy, które mi się tutaj mogły całkiem podobać. Myślę, że lokalizacje były całkiem nieźle nawet dobrane. No może kilku takich towarzyszy naszych, czy jakiś zdublowany przeciwnik, to też moim zdaniem było jakieś ciekawe urozmaicenie, jeżeli chodzi o taki typ akurat misji. Myślę, że też domyślna policja odegrała tutaj, muszę przyznać, fajną rolę. Dostaliśmy nawet całkiem ciekawe wyposażenie. Piła łańcuchowa akurat w misjach humorystycznych się spisuje bardzo dobrze, jeżeli zostanie odpowiednio tutaj wykorzystana. No i tam rozstawienie jakichś pojedynczych przeciwników w bazie wojskowej, chociaż tak naprawdę ich można sobie ominąć i polecieć prosto do tego helikoptera. Ja akurat nie zajrzałem tym razem na minimapę, więc dlatego taką znacznie przedłużoną akcję dzisiaj mogliście tutaj oglądać, ale myślę, że nie było to jakieś najgorsze rozwiązanie. Jeżeli chodzi o rzeczy, które można tutaj poprawić, no warto było może jakieś skiny wprowadzić, audio to akurat jest obowiązkowa praktycznie zawsze rzecz, jeżeli tworzymy misje humorystyczne, miejscówki mogły być ciekawiej podrasowane. Za mało, szczerze mówiąc, wypowiedzi, wprowadzenie też mogło być ciekawsze, misja nie miała w ogóle ciekawego również zakończenia. Tyle włożyłem dosyć niezłego wysiłku, że tak powiem, żeby się tutaj dostać, a tak naprawdę niczego w ogóle nie otrzymałem, szczerze mówiąc, w zamian. To akurat mi się tutaj mało podobało. I chyba wydaje mi się, że z takich podstawowych spraw to byłoby na tyle. A zatem tak wygląda moja krótka opinia na temat tej produkcji. Jeżeli macie własne zdanie, możecie o nim jak najbardziej poinformować w komentarzu i spotkamy się w kolejnej misji tego autora za 2 dni. Trzymajcie się, do usłyszenia.